Cześć, nazywam się Kuba, jestem radcą kulinarnym w kuchni szkoleniowej Nestlé Polska i dzisiaj wspólnie zrobimy pastę z soczewicy z pomidorami, do której przygotowania potrzebujemy blender kielichowy bądź blender ręczny, tak zwaną żyrawkę. W pierwszej kolejności soczewicę przesypujemy ją do blendera kielichowego. Po wrzuceniu soczewicy do blendera kielichowego dodajemy także sześćdziesiąt gramów słonecznika wstępnie uprażonego, ząbek czosnku dla aromatu, połowa soku z limonki, szczypta soli, szczypta cukru oraz dwieście gramów pomidorów z puszki. Żeby wszystko nie było suche, dodamy także oleju z y, zalewy suszonych pomidorów, około pięćdziesiąt gram oraz dużą szczyptę pieprzu. Następnie blender szczelnie zamykamy i odpalamy na, na największą moc. Po zblendowaniu pasty na gładką masę przekładamy ją do miseczki i doprawiamy ją sześćdziesięcioma gramami suszonych pomidorów, które zostały wcześniej już u nas skrojone. Dla koloru wrzucimy także troszeczkę pietruszki, która ma bardzo dużo żelaza. Najpierw trzeba oberwać troszeczkę listki i delikatnie ją posiekać. Naszą ulubioną pastę z soczewicy możemy podać na wiele różnych sposobów, z różnymi warzywami. Ja osobiście najbardziej lubię z marchewką e, oraz surowym ogórkiem, e, miksem sałat. Musimy ładnie wymieszać naszą pastę z suszonymi pomidorami oraz pietruszką. Następnie bierzemy najładniejszy talerz, jaki mamy w domu. Nakładamy na środek dwa kleksy naszej pasty. Rozcieramy troszkę i przechodzimy do układania warzyw. Marchewkę ja mam skrojoną obieraczką do warzyw. Robię takie kwiatki. Bierzemy troszeczkę miksu sałat.
Układamy je po boku talerza, a dookoła rozkładamy słupki warzyw. Możemy jeszcze posypać dowolnymi nasionami bądź pieprzem, jeżeli ktoś lubi, także dużo pietruszki, która ma bardzo dużo żelaza. Smacznego!